Dobry, rozpoczynamy pierwszą część konferencji prasowej po meczu drugiej kolejki PKO BP Ekstraklasy. Radomiak Radom, Legia Warszawa 3-1. Z nami najpierw jest szkoleniowiec gości Czesław Michniewicz. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Uciszony jest? Okej, to wieczór. Przegraliśmy bardzo ważny mecz. Można? Czy można? Przegraliśmy bardzo ważny mecz, przegraliśmy zasłużenie, zagraliśmy słabe spotkanie, na dodatek jeszcze sami siebie osłabiliśmy. W kluczowych momentach otrzymaliśmy dwie czerwone kartki. Nie widziałem tej sytuacji na wideo, ale skoro VAR interweniował, to te kartki musiały być zasłużone. Na pewno bardzo martwi przegrana, ale jeszcze bardziej martwi zachowanie, że nie potrafimy panować nad sobą w perspektywie tego, co nas czeka, gdzie chcemy grać, jak chcemy grać. Takie zachowanie jest nieakceptowalne i na pewno wyciągniemy z tego konsekwencje. Co do meczu, pierwsza połowa wyrównana, niewiele się działo z jednej, z drugiej strony, poza stałymi fragmentami gry. W drugiej połowie, ledwo się druga połowa zaczęła, dokonaliśmy zmiany. Skibicki narzekał na uraz, wcześniej zszedł Hanna. Dokonaliśmy zmiany na Juranowicza, padła bramka. Było jeszcze mnóstwo czasu, żeby wygrać to spotkanie. Tak się nie stało. Najpierw czerwona kartka Mladenowicza, później bramka dla nas na 2-1. Jeszcze było sporo czasu, żeby powalczyć o korzystny wynik. Można było nawet jeszcze wygrać to spotkanie. I czerwona kartka dla Josue w zamieszaniu. Nie widziałem tej sytuacji, ale tak jak wspominam, sędzia podjął decyzję na podstawie VAR-u. No i ten mecz wymknął się całkowicie spod kontroli. Już były dwa ognie w jedną, w drugą stronę, kilka groźnych kontr. Radomiak mógł skończyć wcześniej bramką. Tak się nie stało. Raz nie trafiali, innym razem bramkarz nas dobrze bronił. Także po bramce na 2-1, gdzie jeszcze mieliśmy nadzieję na wywalczenie punktów, tutaj czerwona kartka i okoliczności później zdecydowały, że przegraliśmy to spotkanie, ale przegraliśmy w sposób zasłużony i gratulacje dla Radomiaka.
Dziękuję, panie trenerze. Czy są pytania od zgromadzonych dziennikarzy? Proszę.
Dwa pytania, panie trenerze. Pierwsze, czy wiadomo już co z Joelem Abuhanną, czy to, nie wiem, jakiś wstrząs mózgu, bo on tam pokazywał, że źle widzi. I drugie pytanko o te kartki, tak? Znaczy, jeżeli się okaże, że to za głupotę, nie wiem, za jakieś kopnięcie, czy uderzenie, czy będą jakieś rozmowy poważniejsze na ten temat.
Zacznę od kartek. Obejrzymy tę sytuację, na pewno będą konsekwencje. Nie pozwolimy sobie, żeby w ten sposób osłabiać drużynę i takich zachowań absolutnie nie akceptujemy, bez względu na to, kto się w ten sposób zachował i będą wyciągnięte konsekwencje, to mówię to dzisiaj, teraz, w tym momencie. Jeśli chodzi o Joela Bohannę, jeszcze nie wiemy, musi przejść badania i wtedy będziemy więcej wiedzieć. Poprosił o zmianę, źle się czuł po tym zderzeniu, stąd też wszedł za niego Mladenović i skończyło się, jak się skończyło.
Szymon?
Ja chciałem zapytać o sytuację Mateusza Kochalskiego. Czy ostatnio odbyły się jakieś rozmowy na ten temat? Czy wiadomo, czy ten zawodnik wróci do Radomiaka i jeśli tak, to kiedy? Bo też trener Banasik mówił, że chciałby z panem porozmawiać na ten temat.
Rozmawialiśmy z trenerem przed meczem. Rozmawialiśmy między innymi też o Mateuszu. On zna sytuację, zna naszą sytuację, zna sytuację Czarka Miszty. Jeśli Czarek wróci do treningu, w momencie kiedy Czarek wróci do treningu, dostanie zgodę Mateusz na to, żeby wrócić tutaj do Radomia. Trener na niego liczy, klub na niego liczy i na pewno to nastąpi w najbliższym czasie. Trudno mi powiedzieć, kiedy to będzie, czy to będzie już w tym tygodniu, czy w przyszłym tygodniu. Wszystko jest uzależnione od tego, czy Czarek Miszta normalnie będzie mógł trenować, a na to potrzeba zgody lekarzy.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to kończymy pierwszą część konferencji. Dziękuję, panie trenerze.
Dziękuję, dobranoc.
Rozpoczynamy drugą część konferencji po meczu Radomiak-Legia. Teraz z nami jest szkoleniowiec gospodarzy Dariusz Banasik. Panie trenerze, bardzo proszę o opinię po tym spotkaniu.
Witam Państwa. <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale troszeczkę się dzisiaj nakrzyczałem na meczu. Natomiast jestem na pewno bardzo zadowolony, bardzo szczęśliwy. Może nawet nie z tego, nie z wyniku, natomiast z tego, jak nasi zawodnicy tutaj się dzisiaj zaprezentowali. Z takiego święta tutaj w Radomiu, bo wszyscy czekaliśmy na ten mecz wiele, wiele lat i powiedzieliśmy sobie dzisiaj w szatni, że pomimo, że to przyjeżdża mistrz Polski, jeden z najlepszych zespołów w tej chwili w kraju, to my wyjdziemy z podniesioną głową, będziemy chcieli powalczyć o coś więcej niż tylko jeden punkt, co było widać w drugiej połowie. No i z takim nastawieniem wyszliśmy na ten mecz. Pierwsza połowa według mnie była troszeczkę taka spokojna, wyrównana, mało sytuacji. Natomiast w drugiej połowie no, już bardziej postanowiliśmy troszeczkę, jak już gdzieś okiełznaliśmy tutaj rywala i gdzieś przyzwyczailiśmy się do tego szybkiego grania, zaryzykować, pójść wyżej, z czego właśnie gdzieś tam były odbiory piłki, sytuacje i stworzyliśmy parę sytuacji, strzeliliśmy 3 bramki, a jeszcze były nawet dodatkowe sytuacje. Oczywiście ten mecz też, można powiedzieć, był bardzo taki atrakcyjny dla kibiców, bo się dużo działo, były bramki, były kartki i tak jak przed meczem zakładaliśmy, że na trybunach będzie ta przyjaźń, natomiast na boisku będzie ostra walka i było i czerwono, i żółto i tak jak mówię, wydaje mi się, że widowisko było bardzo fajne. Natomiast tak jak podkreślam na samym początku, ja cieszę się przede wszystkim z tego, że mój zespół nie przestraszył się, wyszedł odważnie, zwyciężył i to na pewno napawa nas na przyszłość bardzo dużym optymizmem, bo Po tych dwóch kolejkach, gdzie zremisowaliśmy na Lechu, wygraliśmy z Legią, mamy w tej chwili 4 punkty. No ale musimy dalej zespół budować, dalej pracować, nie zadowalać się tym, co jest i po prostu iść naprzód. A ja wierzę, że ten zespół stać na jeszcze więcej. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy trenerze. Czy są pytania od dziennikarzy? Proszę.
Dzień dobry trenerze. Chciałem dwa pytanka. Pierwsze, czy zwycięstwo z Legią smakowało wyjątkowo ze względu choćby na przeszłość i czy po rozmowie z trenerem Czesławem Michniewiczem już wiadomo, kiedy dokładnie wróci do Radomia Mateusz Kochalski?
To zacznę od drugiego pytania. No, z trenerem rozmawiałem, trener jakby tak mnie zapewnił, że w momencie, kiedy Czarek Miszcza zacznie trenować, może to się gdzieś tam wydarzyć na dniach. Mateusz Kochalski do nas wróci, także są jakieś zapewnienia i wydaje mi się tutaj, że niebawem powinniśmy się spodziewać Mateusza u nas w Radomiaku. Natomiast dla mnie no oczywiście to był szczególny mecz. Ja wiele lat spędziłem w Legii, pamiętam bardzo dokładnie pewne gdzieś fragmenty, pewne mecze, można powiedzieć wiele etapów, wielu przyjaciół, nawet do dzisiaj, czy pracowników klubu. Tak jak powiedziałem, mieszkam w Warszawie, kibicuję Legii i moja rodzina też pochodzi z Warszawy, także to się nie zmieni. Natomiast no, dzisiaj byłem akurat w tej sytuacji, że byłem po przeciwnej stronie, musiałem się Legii przeciwstawić i wydaje mi się, że jako trener też zrobiłem swoje, ale tak jak powiedziałem, ja kibicuję zawsze tej drużynie i zawsze tam będę miło wracał wspomnieniami i zawsze będę miał wielu przyjaciół. Także dla mnie to zwycięstwo jeszcze bardziej smakuje.
Maciek?
Można powiedzieć, panie trenerze, że znowu wyszło na pana, bo wiele było w trakcie tygodnia takich negatywnych opinii, choćby na temat Mateusza Radeckiego, na temat jego występu z Lechem. Pan mu zaufał, postawił po raz kolejny na niego, no i można powiedzieć, że odpłacił się takim solidnym występem, a oprócz tego dołożył jeszcze trafienie.
No tak, wiedzieliśmy po meczu z Lechem tą przede wszystkim tą niefortunną sytuację, gdzie Mateusz no, gdzieś tam zachował się nie tak jak powinien, natomiast ja często z piłkarzami rozmawiam, wiem, że po prostu on bardzo chciał, natomiast gdzieś tam już był tak zmęczony, że złą decyzję podjął i to nie wpłynęło na moją jakby ocenę tego zawodnika. Ja wiedziałem, że tutaj na pewno dzisiaj przed tą publicznością musi wyjść Leo, musi wyjść Radecki, muszą być zawodnicy, którzy są związani z Radomiem, bo wiedziałem, że ich trybuny poniosą, że dostaną jakby dodatkową energię. No i w dzisiejszym meczu to było widoczne i tak samo można powiedzieć przy zmianie Dominika Sokoła, tak, też się wahałem, kogo wpuścić do przodu, bo mamy paru napastników, ale to też jest chłopak z Radomia i wszedł, strzelił bramkę, także te decyzje okazały się bardzo trafne.
Szymon?
Panie trenerze, wysoki pressing stosowany też i przeciwko Lechowi, i przeciwko Legii. Taki ma pan plan na to, jak grać z mocnymi rywalami, którzy potrafią operować piłką i mogliby tworzyć przewagę przez taką kreatywną grę?
Znaczy my w tygodniu pracowaliśmy nad taktyką, stosujemy różne fazy gry, tak? Na pewno chcieliśmy wykorzystać atut własnego boiska, podeszliśmy wysokim pressingiem. Wiedzieliśmy, że Legia to jest zespół, który będzie tą piłkę rozgrywał, nie będzie jej wybijał i też może być narażona na jakieś błędy, no szczególnie w drugiej połowie to było widać. Także taki był plan, ale też był taki plan, że momentami po prostu cofamy się do tej niskiej obrony i wyprowadzamy kontrataki i przy stanie 1-0, ja nawet do ławki mówiłem, tak się odwracając, że to jest mecz się idealnie pod nas ułożył, bo teraz właśnie będziemy przejmowali piłkę, Legia będzie musiała angażować coraz więcej zawodników i będziemy wyprowadzali kontrataki, a już końcówka meczu pokazała, że praktycznie każda gdzieś kontra to kończyła się zagrożeniem w momencie, kiedy też wszedł Miłosz Kozak, z tamtej strony bardzo dużo gdzieś tam się działo i Dominik Sokół, to byli też tacy zawodnicy właśnie, którzy mieli wejść na takiego troszeczkę zmęczonego przeciwnika, bo oni są dobrze dysponowani do ataku szybkiego.
A czy ten stan murawy, który się poprawił w Radomiu, pomógł pańskiej drużynie w dzisiejszym spotkaniu? No bo widać było, że też te kontrataki to też była zasługa tego, że po prostu piłka gładko przechodziła od obrony do ataku.
Na pewno tak, natomiast no, wiemy, że zespół tutaj przyjechał jeden z najlepszych piłkarskich w Polsce, tak, i często wiem, że są tam jakieś stosowane różne metody, że czasami się tej trawy czy nie podleje, czy ona się gdzieś tam będzie dłuższa, natomiast my też mamy zespół piłkarski, też chcemy grać szybko w piłkę i myślę, że robiliśmy wszystko, żeby ta murawa była dobrze przygotowana i dzisiaj wcale to nie było też tak tylko atutem Legii właśnie ta murawa, tylko też pokazało, że to jest właśnie nasz atut. My musimy mieć boisko właśnie tak dobrze doprowadzone jak dzisiaj i ja sobie tylko życzę, żebyśmy jeszcze takie boiska treningowe mieli, bo z tym troszeczkę inaczej wygląda sprawa, ale jeżeli chcemy grać na takim poziomie tak szybko piłką, to właśnie i to główne boisko, i to boiska treningowe muszą być w takim właśnie stanie.
Ostatnia krótka kwestia. Gonzalo Silva, co tam się stało? Jaki to jest uraz? Czy są już jakieś wstępne prognozy i dlaczego w ogóle on zszedł z boiska?
Zszedł z boiska, bo coś z kolanem ma, nie wiem dokładnie.
To było bez kontaktu z rywalem?
Szczerze, to był stały fragment gry, to był rzut rożny, gdzieś tam chyba piłka była zblokowana, natomiast nie wiem, czy wyskoczył, czy zblokował piłkę, natomiast no, wygląda to dosyć poważnie, bo ledwo co zszedł, natomiast no, trzeba poczekać troszeczkę na to, jaka będzie diagnoza, tak? Ja mam nadzieję, że ten zawodnik nam nie wypadnie, chociaż mamy w tej chwili Cichockiego, mamy Rossiego, czyli tutaj nic się nie wydarzy, ale ja liczę na tego zawodnika, uważam, że to jest bardzo dobry zawodnik, zresztą bardzo doświadczony, który grał właśnie w wielu klubach właśnie zagranicznych i na pewno nam pomoże.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękujemy bardzo.
Może jeszcze ja tylko chciałem na koniec podziękować kibicom za wspaniały doping i naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o doping dla Legii, doping dla zespołu z Radomia był fantastyczny.
Proszę bardzo.
Życzymy sobie wszyscy, żeby w kolejnych meczach było podobnie. Naprawdę było bardzo, bardzo dziękuję w imieniu swoim i drużyny. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy i do zobaczenia na meczu z Wartą.